Hejka, ja jestem Zari, dzisiaj jest kolejny odcinek na tym kanale. Może coś być słychać w tle, ponieważ jest u mnie okno otwarte i samochody jeżdżą, więc... To w sumie nie wiem, czy to będzie seria, czy to po prostu będę wrzucać takie randomowe odcinki. Będę teraz sobie kupować stare konie. Jeszcze nie trenowałam tego Pasofino Light King. Ma 9. poziom, ale już mi się trochę nie chce go trenować, opuściłam się w tym. Trenowałam go przez niedzielę i sobotę, nie wchodziłam przez te 2 dni. Tutaj mam taki nowy sprzęt. A i to nie chodzi o te konie, tylko jedziemy gdzie indziej. Właśnie Miśku kupiła dwa, kupiła tego jakby jelonka, co wygląda takiego dzikiego i chyba całego karego, tak mi się wydaje. Ale my jedziemy tutaj. O, jest! O, dzień dobry, koniku. Kiedy jesteś piękny. Nie no, jest normalnie cudowny. Sekunda. No sobie przeczytamy od razu jego opis, że tak powiem. O, i nie kosztuje dużo, super. Bo w sumie nie wiedziałam, czy kupić tego, czy takiego z nowej grani, ale no, ten jest o wiele lepszy, moim zdaniem. Chciałam tylko sobie tutaj spojrzeć, jakbym mógł go nazwać. Rasa Morgan uważana była za idealną dla kawalerii Stanów Zjednoczonych. Nazwa rasy pochodzi od nazwiska właściciela konia, uważanego za pierwszego osobnika linii, Justina Morgana. Krew Morgana przyczyniła się do rozwoju wielu amerykańskich ras, np. kusaka amerykańskiego, amerykańskiego konia wierzchowego i Tennessee Walking Horse. Aha. Nie wiem, czy takie rasy w ogóle istnieją, ale no dobrze. Więc sobie weźmy kup konia. Ojejciu. Jak ja tutaj mogę go nazwać? Tutaj mam imionka. Takie różne imienia. Na przykład Miracle, Wolf King, Fluffy, Cookie Boy Way, Raven, Raven, Dizzy Boy, Rose Melody, Mini Cave, Ghost Warrior, Dream Power i Heart More, ale chyba będzie Heartmore. Czyli bierzemy H. Tak nie spodziewałam się, że dzisiaj tego konia w ogóle będę kupować, ale nie mogłam się po prostu powstrzymać. Nie, to powinno być na początku. Co? Nie ma? Nie ma. Serio? Czy może ślepa jestem? Heart. Heart.
Tu uznajmy, że to będzie hard, dobra? I more. Powinno być. Kurde, to będzie takie naciągane imię. Nie, no co teraz? Wonder Gift, Bronze Griffin. O, może Griffin? Griffin jest fajny. Chyba żeby tu było, proszę. O, jest Griffin, dobra. Samo Griffin. Trochę szkoda, że tego imienia nie ma. No ale dobrze. Klikamy kup konia. Jej. Bo na tego konia się już od dłuższego w sumie czasu czaję. Więc sobie wykreślę to imię z listy. Niestety. No dobrze. Właśnie. A w sumie zobaczmy, jakie stajni. No dobra, tego po prostu się jakoś nie chcę trenować. Takie stare konie, tak jak mówiłam, będziemy kupować. No ja będę kupować, bo to niestety moje stare konie sobie pójdą. Ale no trudno. Że tak jakby dodali nową aktualizację. Uwaga. Koniu, gdzie ty jesteś? O, tutaj. Nie, nie, nie lubię nazwy, ja lubię rasę. Nie, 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 poziom. Poziom jest lepiej. Ojej, gdzie ciebie dać? Za kogo? Za tego Fryza, bo w sumie nie lubię. A dobra, za Fryza. Nie lubię Fryza. Tak serio, <laughs> nie lubię Fryza. Tego sprzętu na niego nie właduję, bo to jest stary koń. Więc mogę wziąć podkowy i tyle. To siodło chyba można, no nie? Tak mi się wydaje. Mogę to siodło na ciebie? <gasps> Mogę, dobra, całe szczęście, że mogę na niego to siodło dać. Czy to jest to o głowie? Co? Niebieski czaprak na lato, ludzie? No tak właśnie myślałam. Dlatego nie można założyć. No. Ale jest, mam... Oj, oj, wielkie, wielkie oj. Może pójdziemy wymienić czaprak. Znaczy siodło, Boże, czaprak.
No to wygląda lepiej. Ale to jest ładniejsze. Dobra, wracamy. Ty jesteś, koniu, cudowny. Staram się na razie nie patrzeć, bo bym chciała tutaj do wyjścia przeczekać, a tak jak mówiłam, może coś tam szumieć w tle. To teraz już tak głośno nie jest. Mój pierwszy Morgan, znaczy pierwszy. Griffin. No nie, musi to być klatka. I młody, oczywiście. Albo nie, to nieśmiertelny. Dobra, git. No to wstęp. Nie wiem, aż za bardzo rzucę, chociaż teraz to, tego nie można porównać do naszych koni, które są aktualnie. Przepiękny jest ten koń, no ludzie. Jestem bardzo zadowolona, że wydałam na niego Starcoinsy. Gdzie jest to? Tutaj. Zdecydowanie, zdecydowanie bardziej bym chciała dać na niego Starcoinsy niż na tego Pasofino nowego. Słodkie. No i co, wiecie co? No jest git, jest szybki w ogóle ten koń. Mnie się bardzo on podoba. Super jest. Zahamowanie. Dobra, teraz na pewno go będę trenować. Bo super jest ten koń. Wiem, że niektóre tak bujają mocno. Ale chcę jeszcze inne konie kupić z targu Ferdynanda. No to może dopiero za miesiąc lub dwa. Bo naprawdę, patrzcie, ten Pasofino w porównaniu do tego konia jest naprawdę... Patrzcie. Może jest niższy. Troszkę, <laughs> nawet troszkę bardzo. Ale no, ale jest ładniejszy moim zdaniem, o wiele bardziej jest ładniejszy. Grzywę mam pewnie normalną, ale i tak bym chciała zobaczyć. Goryczki, koniu brzydki jest. To i takie. O, trochę szkoda mi tych starkońców, ale na tego konia to okej. Spoko. Naprawdę, na tego konia spoko. Ojej, co się znowu stało koniu. To było w sumie nawet okej. Tylko to chyba ta grzywa wtedy nie lata. To, spoko jest nawet. Właśnie, to ta grzywa lata, jak my czujemy? Nie, jest przyklejona. No dobra, możemy to zostawić, to jest lepsze moim zdaniem. No więc ja w sumie zrobię tam parę wyścigów, bo już jest 20, w sumie 21 prawie. A to właśnie te eski możemy sobie od razu pojechać. Co? Ludzie, czekać. Jaki to jest wyścig? Ta, na pewno.
Której w 21 w Jodłowym Gaju. Znaczy ten koń raczej nie wygra, ale dobra, pojedźmy sobie. W sumie zrobię osobny filmik, ale <laughs> no. A właśnie, Miśku kupiła tutaj, tak mi się wydaje... O, cofanie. Spoko. Te dwa konie, tak mi się wydaje, że te dwa. No więc jedziemy sobie do Jodłowego Gaju, będzie osobny odcinek z tego. Znaczy w sumie będzie osobny odcinek, ale w tym samym filmie nagrany. I będą chyba oba wrzucone w poniedziałek, bo dzisiaj mamy niedzielę. Ojej, jutro znowu. Hej. A, jeszcze jedno. Chodźmy sobie zobaczyć tutaj te konie. O, tu jest właśnie ten koń. Ogólnie może tą rasę będę sobie kolekcjonować. <clears throat> O, tutaj też jest, co mi się podoba. No. <clears throat> Co? To jest Morgan? Kufalowaną grzywę. No więc jeszcze pewnie parę Morganów. Tak myślę. No ale ten jest pierwszy. Hopsa. Ja w ogóle do niego chyba pasuje niebieski. Tak mi się wydaje. Więc no. Ui. Hopsa. Dobrze, więc widzimy się w sumie w następnym odcinku, który będzie za 5 minut mniej więcej. No. To do za chwilkę.